Cześć, tu Frywolny. W tym filmiku chciałem Ci powiedzieć o tym, o czym rozmawiać z kobietami. Tak naprawdę dużo osób zadaje mi to pytanie, dlatego postanowiłem nagrać o tym wideo i pokrótce opowiem, co o tym myślę i w jaki sposób funkcjonuje to w moim zachowaniu i czego uczę moich kursantów. Przede wszystkim, jeśli zadajesz takie pytanie, że nie wiesz, o czym rozmawiać z kobietami, to znaczy, że ty w ogóle nie rozumiesz, na jakich mechanizmach opiera się komunikacja z kobietą, bo chodzi tutaj o coś takiego, o luz, spontaniczność i przede wszystkim emocje. Kobiety już z założenia funkcjonują na zasadzie emocji, więc musisz dawać im te emocje. W jaki sposób rozmawiać z kobietami? O czym rozmawiać? Szukają różnych tematów. Wydaje mi się, że rozmowa o tym, co on robi na tydzień, ten facet, który rozmawia z tą kobietą, to jest dobre wyjście. Niestety, jeśli rozmawiasz na takie tematy z kobietami, to mam dla ciebie złą informację. To nie jest temat, który pobudza emocje kobiety. Oczywiście, że prędzej czy później ona się dowie, kim ty jesteś, czym ty się zajmujesz, natomiast o wiele lepiej jest rozmawiać na tematy, które powodują u niej pozytywne odczucia, pozytywne wibracje. Jakie to mogą być tematy? Na przykład powiedz jej, gdzie byłeś na wakacjach, co tam robiłeś, co tam zobaczyłeś. Albo możesz jej powiedzieć temat, załóżmy, seksu, co ostatnio, załóżmy, wyczytałeś w internecie. Oczywiście nie wolno tutaj przesadzać, bo są faceci, którzy trochę zbyt prostolinijnie traktują to, co ja mówię w tych wideo i cały czas rozmawiają z dziewczyną o seksie, od razu rzucają jej tematy, że chcieliby z nią coś zrobić, a to nie do końca tak działa, bo najpierw trzeba przebrnąć przez parę etapów, często, zależy to też od typu dziewczyny, i wtedy można rzucać takie bardziej konkretne, bezpośrednie tematy seksualne. Kobiety muszą czuć i na tym tutaj się trzeba głównie skupić. To nie chodzi o to, że ty masz tak naprawdę wyszukiwać 1000 tematów do rozmowy, tylko musisz być przede wszystkim zrelaksowany, kiedy rozmawiasz z kobietą. Musisz się dobrze bawić, czerpać z tego fun. I takie uczucie powinieneś mieć głęboko zakorzenione w swojej podświadomości. No niestety, jak pokazuje praktyka, doświadczenia z moimi kursantami, wiele osób po prostu ma negatywne przeświadczenie na temat kobiet, zostało w jakiś tam sposób zaprogramowanych i wychodzi to w praktyce zupełnie inaczej. Faceci się spinają, boją się mówić na luzie z kobietami. No i kobiety zachowują się dziwnie, bo po prostu nie ma komunikacji, nie ma tego połączenia. Więc motto tego całego wideo: nastaw się na luz, nastaw się na spontaniczność. Pamiętaj, że nigdy nie możesz zaplanować całej randki, całej rozmowy z kobietą. Zawsze pewne rzeczy wydarzają się spontanicznie. Więc kiedy ty będziesz miał poczucie luzu, Zadbasz o to, że emocjonalnie czujesz się dobrze z kobietą, świetnie się bawisz, to uwierz mi, że to wszystko przełoży się też na praktykę i kobieta dobrze się z tobą poczuje. Jeśli ona się poczuje z tobą dobrze, to już tylko mały krok do tego, żeby wydarzyło się coś więcej, żeby odwzajemniła twój pocałunek, odwzajemniła twój dotyk. Mam nadzieję, że to krótkie wideo przydało Ci się. Oprócz tego nagrałem moje podejście, gdzie praktycznie pokazuję na sytuacji z dziewczyną na ulicy, którą zaczepiłem, jak kontynuuję rozmowę, jak właśnie tak emocjonalnie i nielogicznie rozmawiać z kobietą. Mam nadzieję, że to wideo Ci się spodoba. Nie jest zbyt długie, ale akurat ten efekt, o którym tutaj opowiadam, myślę, że udało mi się pokazać. Już koniec?
Koniec.
To dobrze, możemy porozmawiać. Chociaż myślałem, że będziesz trochę bardziej sapana, ale widzę...
To znaczy biegam, między pracą biegam.
To dziwne. Jak to? To biegniesz teraz do pracy i wracasz z pracy.
No dziwne. Nie, szefowi lecę po książkę i wracam do pracy.
Dobra praca.
No dobra.
Można pracować nad figurą, nad nogami, jak biegasz. Od pracy na siłownię i z powrotem.
Też.
To ciekawe. No, ja właśnie trochę krążę dookoła.
Krakowa?
Ty pewnie też, nie?
Mhm.
Widzę charakterystyczne rysy <laughs> twarzy. Takie krakowskie po prostu.
Oj, to nie krakowskie.
Hmm?
To nowosądeckie bardziej.
Ale co, mieszkasz w Krakowie i no... Aha, jest taka ulica Nowosądecka w Tarnowie, to mi się skojarzyło.
Nie, nie, mieszkam w Nowym Sączu, rodzinnie, a tutaj.
Spoko. Kiedy kończysz pracę?
No, 19.
Dzisiaj? Pracujesz tak codziennie w tygodniu?
Mhm.
No i to trochę dużo. Nie imprezujesz nic?
No, teraz nie.
To straszne. Musi być strasznie nudno.
Nie, no nie jest nudno. W pracy nie jest nudno.
A czym ty się zajmujesz?
Pracuję na recepcji.
A, to odbierasz pewnie masę, masę telefonów, kawka dla szefa.
No, tylko szef, zupełnie inna profesja, on...
Ale to bieganie mnie trochę rozwaliło, bo raczej nie jesteś ubrana, jakbyś <laughs> pracowała na recepcji. <laughs> Poważnie.
Bo mogę się przebrać.
Ale to nie rozumiem, byłaś w pracy, przebrałaś się w getry i lecisz, tak?
Tak, bo szef teraz został na recepcji, on zupełnie czymś innym się zajmuje, budowlanką i tak dalej, więc teraz mu lecę po jakiś beton architektoniczny. Tak, beton architektoniczny, mam książkę.
Nie wyglądasz, jakbyś po beton leciała, ale dobra.
<laughs> O, nie mów, no skończyłam magię, więc wiesz, beton blisko.
No. Co ty... A jak skończyłaś? To się nie spodziewałem.
Stara jestem.
Ja też.
<laughs> Czy ty chodziłaś?
I miałem skończyć AGH, ale nie skończyłem.
To czemu nie skończyłeś?
To... Co? Bo tak wyszło jakoś. Nieważne.
To chodź ze mną w tamtą stronę, bo muszę iść do tej księgarni. Jest chyba do 18 albo do 19.
No dobra, możemy się kawałek przejść, ale gdzie ty idziesz?
No to chodź.
Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. Teraz będzie na pewno więcej wideo, jeśli chodzi o podejścia do kobiet w dzień na ulicy. A jeśli chcesz dostawać więcej wideo, chcesz dostawać darmowe porady i więcej informacji o ciekawych wydarzeniach, gdzie naprawdę możesz się rozwinąć z kobietami w taki praktyczny sposób, zapisz swojego maila uwodzeniekobietwdzień.pl i tam dostaniesz po prostu 3 darmowe lekcje, od czego zacząć swoją przygodę z kobietami. Do usłyszenia, trzymajcie się.